Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną 183. tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku wyjaśnienia dotyczące snapshotów, reset sezonu na serwerze PTR, lista przejść do podziemi zestawów, opinie graczy o patchu 2.4, nowe pety i skrzydła w patchu 2.4, reset laddera w Diablo 2 oraz szóste polemiki przy piwie. Ostatnio w społeczności Diablo pojawiły się wątpliwości co do zasady działania pewnych umiejętności w grze. Wyatt Cheng postanowił rozwiać je, tworząc nieco przydługawą wiadomość o snapshotach, czyli po polsku migawkach. Wytłumaczenie tej zasady działania gry jest dosyć skomplikowane, ale z grubsza opiera się ona na tym, że większość umiejętności w grze w momencie ich użycia zapisuje zrzut wszystkich statystyk naszej postaci, czyli migawkę, i wykorzystuje je podczas obliczania np. zadawanych obrażeń. Wyatt przywołuje tutaj przykład umiejętności rozprucie barbarzyńcy, która po rozpoczęciu trwa 5 sekund. Jeśli użyjemy tej umiejętności na przykład sekundę przed zakończeniem trwania gniewu berserkera, to nadal zachowamy bonus do obrażeń, mimo że gniew berserkera już się zakończył. Te wyjaśnienia wydają się być logiczne, problem pojawia się jednak, gdy niektóre umiejętności nie polegają na snapshotach, ale dynamicznie w każdej sekundzie trwania umiejętności obliczają obrażenia na nowo. Jeśli jesteście zainteresowani wyjaśnieniami, to linka do wypowiedzi Wyatta zamieszczam pod filmem. Patch 2.4 wprowadzony w ubiegłym tygodniu na serwery PTR umożliwił nam testowanie najnowszych zmian, ale nie zawierał nowego, piątego sezonu. Kilka dni temu Blizzard postanowił jednak udostępnić nam kolejny piąty już ranking, dzięki czemu możemy sprawdzić na przykład nowe postępy sezonowe, czy też działanie funkcji odrodzenia postaci. Podziemia zestawów to nowa, bardzo ciekawa funkcja w patchu 2.4. Aby przejść do wybranego podziemia, należy nie tylko posiadać założony pełny sześcioczęściowy zestaw, ale trzeba także znaleźć ukryty gdzieś w jednym z pięciu aktów nowy zielony portal. Szukanie może zająć Wam trochę czasu, dlatego zapraszam na film, do którego linka znajdziecie na dole, a w którym jeden z graczy pokazuje wszystkie miejsca, w których ulokowane zostały nowe, zielone portale do podziemi zestawów.
Blizzard już od jakiegoś czasu zbiera nasze opinie o patchu 2.4. Tym razem zostały podzielone na trzy kategorie. Opinie o pasku wzmocnień, o podziemiach zestawów oraz o zmianach w wyposażeniu. Jeśli testowaliście już najnowszą łatkę i rzuciło wam się w oczy coś nie do końca poprawnego, to poświęćcie chwilę i dajcie znać o tym Blizzowi na oficjalnym forum. Patch 2.4 przynosi ze sobą sporo zmian kosmetycznych. Na dole znajdziecie link do filmów, w których zaprezentowanych zostało kilka nowych skrzydeł oraz nowe zwierzaki. Jak sądzicie, będą one dostępne we wszystkich regionach? A może raczej tylko w Chinach, gdzie po prostu będzie można je kupić? Słyszymy ostatnio sporo ciekawych informacji o patchu 2.4 i nadchodzącym piątym sezonie. A tymczasem świat Diablo 2 żyje własnym życiem i tam również zbliża się reset laddera. Tym razem zaplanowany został na 24 listopada, a więc już pojutrze. Wszystkie postacie rankingowe zostaną dołączone do grupy nierankingowych, a ladder rozpocznie się od nowa z postaciami na pierwszym poziomie. Bardzo lubię rozmawiać z ludźmi na różne tematy związane z Diablo.
Frugo.
Szczególnie jeśli moi partnerzy w rozmowie reprezentują inny punkt widzenia, dzięki czemu dyskusja nabiera rumieńców i nie jest koleżeńskim poklepywaniem się po plecach i użalaniem się nad obecnym stanem gry.
Też piłem, ale Frugo akurat trochę mniej procentów ma. No to panowie, wasze zdrowie. I twoje.
Jeśli ciekawa rozmowa przy aromatycznym piwku lub też rumie również Was kręci, to zapraszam do obejrzenia, a może raczej odsłuchania szóstych polemik przy piwie.
No dobrze, więc dzisiejszy temat związany jest z BlizzConem, z panelem dotyczącym patcha 2.4.
Tym razem moimi gośćmi byli Jans, Legion, Xazax oraz Eridor.
Może najpierw tak ogólnie o samym BlizzConie, a szczególnie o
I to wszystko w dzisiejszej 183. tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, a tymczasem świata Diablo nie ominął pewien żart związany z równie ciekawą serią gier Fallout. W najnowszym patchu odnaleźć możemy klejnot Bojarski's Chip, który jest bezpośrednim odniesieniem do Leonarda Bojarskiego, który tworzył zarówno grę Fallout, jak i Diablo 3 oraz oczywiście odniesienia do samej serii Fallouta.